Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Właśnie skończyliśmy dwudniową przygodę na e-bike'ach z bikepackingiem. Ze mną jest Adam, który jest ekspertem od tego i przeżyjcie to z nami. Dzięki, dzięki, dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Godzina piętnasta trzydzieści, ruszyliśmy z parkingu. Mamy osiemnaście kilometrów?
Plus minus.
czterysta metrów w pionie. Miejsce, do którego jedziemy, jest niespodzianką dla mnie. Adam przygotował.
Wybraliśmy się do Orawskiej Pochory. Jest to rejon Słowacji u podnóży Babiej Góry. Eksplorujemy tutaj sobie w wydaniu bikepackingowo-endurowym mm, okoliczne lasy w poszukiwaniu przygód, noclegów i spędzania fajnie czasu.
Ale nie spodziewałeś się, że aż taki będzie widoczek.
Nie, ale to jest właśnie to, po co tutaj przyjeżdżamy. No i co, fajnie?
Fajnie.
A będzie tylko lepiej.
Dobrze nam się trafiło, co?
No.
Jak widzicie, zrobiło się szybko ciemno, a jest dopiero około godziny siedemnastej. Jesteśmy w miejscu, do którego mieliśmy dojechać. Teoretycznie szukamy tej wiaty, w której jeszcze Adam nie był. Więc mam nadzieję, że znajdziemy, rozpalimy ognisko, schowamy się do śpiworów, bo no, już chyba jest koło zera. Adam, jak oceniasz miejsce, gdzie dojechaliśmy?
No, w skali biwakowej pięć gwiazdek, cztery i pół na pięć, bo zawsze może być lepiej, ale budka jest kozacka. Jak domek za dzieciaka taki bym chciał mieć.
Adam od lat w ten sposób spędza wolny czas, dlatego czuł się jak ryba w wodzie, był prawdziwym gospodarzem. Najpierw przygotowanie herbatki, potem batonowanie drewna. Dokładnie tak nazywa się cięcie drewna nożem. Plan był taki, żeby pokazać rozpalanie ogniska za pomocą krzesiwa. No, na pewno by to super wyglądało na filmie. Niestety drewno było naprawdę wilgotne, a to nie wstyd zapalić ognisko jednak od zapalniczki. Przyszedł czas na kolację. Ja zabrałem ze sobą moje ulubione puszki Ken for Trip. Tym razem był to szarpany kurczak. Ale zamarzł chyba.
W takich okolicznościach oczywiście wszystko smakuje lepiej. Na spokojnie spędziliśmy ten długi wieczór na pogaduchach o życiu i śmierci, aż przyszedł czas na spanie.
Mm, no co mam robić, vlogerze?
No po kolei to, co trzeba robić w takiej sytuacji.
Ale to ja mam mówić? No to zacznę od pompowania karimaty. Myślę, że to jest dobry kierunek. I to są
Adam opowiadał troszeczkę o akcesoriach do bushcraftingu, ale myślę, że to nie będzie odcinek, gdzie będziemy wchodzili w technikalia. Jeżeli Was to interesuje, napiszcie w komentarzu, to myślę, że jeszcze z Adamem zrobimy na ten temat odcinki. W nocy było około zera, nie zmarzłem zbyt mocno. Staliśmy chwilę przed świtem i na rozgrzewkę pojechaliśmy na szczyt zobaczyć wschód słońca. Moment, kiedy pojawia się słońce na horyzoncie, to dla mnie najbardziej magiczna pora dnia i po obejrzeniu tego spektaklu wróciliśmy do wiaty, napić się herbatki, ale przede wszystkim spełnić też nasz turystyczny obowiązek.
Kultura biwakowania polega na tym, że zostawiamy chatkę przynajmniej w takim stanie, w jakim ją zastaliśmy, a staramy się zostawić z reguły w lepszym. Przygotowane przez kogoś wcześniej drewno możemy użyć, pod warunkiem, że pozostawimy dla kolejnych wędrowców przygotowane drewno, żeby też nie musieli się martwić w razie jakiejś awaryjnej sytuacji. Zachowujemy się w lesie jak zwierzęta, pozostawiamy po sobie nic poza śladami naszych stóp i ewentualnie bieżnika opon.
Nie śpiesząc się jak zwierzęta, zostawiając za sobą tylko ślad bieżnika, ruszyliśmy do góry trasą tabakowy, która doprowadziła nas na szczyt Mędralowa. To już jest granica polsko-słowacka i stamtąd mieliśmy dojechać do schroniska na Mędralowej. Tam jeszcze Adam nie był, ale powiedział, że to będzie dobre miejsce, żeby napić się kawki.
Okazało się jednak, że to stara chata o mało przyjaznym wnętrzu, więc ruszyliśmy dalej.
My jesteśmy tu i możemy jechać albo tym zygzakiem tu, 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 tu i później przejechać tędy do asfaltu, którym podjeżdżaliśmy.
Albo pojechać na pełnej prostą, przecinającą w poprzek poziomicę. Na początku było fajnie.
O kurcze. No jest tam jakieś zaznaczone.
Okazało się, że to zaznaczone to stara trasa zwożenia drewna, no i z każdym metrem było coraz bardziej pionowo i coraz bardziej ślisko.
No nie, nie mów, że dalej tędy jedziemy. Ale gnój! Ale gnój! Jak się wcięła! Jestem cały, tak. O, ale widziałeś, jak zniknęło przednie koło? Ale byłem taki przekonany, że już utrzymam, co nie? I...
Ja nagle patrzę, jest taki śliski, mówię, nie ma opcji, że to pojedzie. Jezu. Ratujemy wariata.
Nie no, bądźmy szczerzy, z każdym możliwym skillem to nie do ustania.
Piękna gospodarka leśna tutaj jest. Fajną ścieżkę rowerową.
Na szczęście z tego miejsca mieliśmy już naprawdę blisko do samochodu, a obok samochodu zaliczyłem jeszcze kąpiel w wodzie o temperaturze sześciu stopni do takiego totalnego resetu, bo myślę, że właśnie o to chodzi w tych wyjściach w góry, żeby odciąć się od tych zewnętrznych bodźców, żeby oczyścić głowę i właśnie też takie wejście do wody dla mnie jest czymś takim, co liczy się tylko ten moment, jesteś tylko tu i teraz i nie ma znaczenia, co było przed, co będzie po, po prostu doświadczasz.
A to wszystko w takich pięknych okolicznościach przyrody. No jeżeli ktoś z Was e, chciałby spróbować takiego typu aktywności, polecam przede wszystkim wybrać troszeczkę cieplejszą porę roku, nie zapuszczać się na pierwszy raz w głęboki las, żebyśmy mieli sytuację pod kontrolą, żeby oswoić się troszeczkę z tym wszystkim, co się dzieje na biwaku, więc jeśli jesteście w stanie skorzystać z pobliskiego lasu, rozłożyć namiot, złapać jakiś pierwszy kontakt z naturą, to polecam. No, a w ramach później rozwoju zajawki myślę, że sami swoje szlaki gdzieś tam będziecie w stanie e, przecierać. Życzę powodzenia i